Ile zapłaci Zosia za książkę, której wartość spadła o piętnaście procent porównując do ceny początkowej? Skoro spadła o piętnaście procent, a została obniżona o piętnaście procent, to możemy od stu procent odjąć wartość tych piętnastu procent i wtedy otrzymamy o dokładnie osiemdziesiąt pięć procent ceny początkowej. No i teraz te osiemdziesiąt pięć procent ceny początkowej tyle nam wynosi wartość po tej obniżce, czyli zamieniając teraz to osiemdziesiąt pięć procent, pamiętajmy, że jeden procent to jest jedna setna, czyli to będziemy mieć wartość zero przecinek osiemdziesiąt pięć razy wartość czterdzieści pięć złotych i wyliczymy, ile teraz po tej obniżce nam wynosi. Jeśli sobie to przeliczymy, możemy to oczywiście zamienić na ułamek, e, zwykły albo po prostu przeliczyć pisemnie, to otrzymamy wynik równy trzydzieści osiem przecinek dwadzieścia pięć, e, groszy. No i ta odpowiedź znajduje nam się w podpunkcie C. Ta odpowiedź będzie odpowiedzią prawidłową. Drugim sposobem, który moglibyśmy w tym zadaniu wyliczyć, to będzie sposób wykorzystujący proporcje, do którego też zachęcam.
Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.